Ty, nawet to działa. <laughs> Dobra. No to let's play fucking dungeon. Tutaj mamy postacie na piątym levelu. Mam w tym momencie Adventurer Rank w piątym levelu. Świeżo co zacząłem grę. Wcześniej coś ograłem, jakieś godzinka, półtora godziny. Generalnie takiego wstępu. Teraz mamy, to jest nasz drugi dungeon.
試合をしよう。
さてと、俺が騎士団の戦 い方を見せてやるぜ。
W tym momencie zyskamy nową postać, Kaeya, wojownika lodu, którą zresztą zaraz zaprezentuję. Mamy triala z niego. Będziemy mogli sobie przetestować, jaki jest, a w całym teraz Adventureze zyskamy jego całą postać.
俺 の推測が 正しければ、神殿の突き当たりはそこだ。
Będzie nasza.
なんでわかるんだ？
Więc generalnie wszystko to, jakie ma skille, to już będzie nasze.
経験だ。長年後片付けをしてきた経験 だよ。
Oczywiście do przejścia Dunga nie musimy tylko jego używać, tylko możemy innych postaci, które mamy w tym momencie.
旅人、お前は神の目を持っていない。そうだろ？どうやって元素の力を
Tutaj gra nam daje w samouczek, że lodem możemy włączać takie ogniowe pułapki generalnie.
不思議な現象だよな。
Tak samo musimy poczekać i lód. Lecimy.
ふぅ、やっと着いた。
前 に 道がない。
Paimon nam się niecierpliwi.
空域を利用して上に登ろう。
お前って
試合をしよう。水元素だ。これで火は消せるよな。
そうだ、鋭いな。ジンから称号をもらって騎士にならないか？
No i tutaj generalnie takie poziomy są do rozwalenia.
Tutaj z beczek, skrzynek nam generalnie wypadają różne warzywa, to warto zbierać później. Bardzo fajne jedzonko można sobie robić. Opłaca się generalnie zbierać. I lecimy dalej. Tutaj mogą być ukryte skrzynki, ale takich nie widzę tutaj w tym momencie. A tu nam generalnie pokazują, że po takiej wodzie mogą być takie kolce.
こいつはどうだ？
I Kaeya może sobie zrobić po prostu przejście w takim przypadku.
そ ういえば知ってるか。風魔流はかつて四風守護の一つでな。詳細は俺もよく知らないが、興味があるなら代理団長にでも聞い。
風魔龍はそれで力を吸い寄せてるのか？
可能性はある。
No, prawdopodobnie będzie finalne starcie.
おお、いい動きするじゃないか。まさか神殿での戦いは勉強になったぜ。お前、俺は騎士団本、そうだ。なんとか収穫はあった、だろ？
風魔龍から遺跡を一つ奪うことに成功したな。
ここからは俺の後片付けの時間だ。他 に用があるなら先に戻っていいぞ。
Japońskiego wam nie przetłumaczę. Angielski sobie sami przetłumaczycie.
ヒルチャールの知能で奇襲なんて思いつくわけがないと思っていたが。
O!
お前らの仕業だったんだな。
Nikt się nie spodziewał hiszpańskiej inkwizycji. Oj, nikt. Z pewnością nie ten typo. Brutalna. <laughs>
騎士団は仕事の効率が悪すぎる。
Jeszcze go musiała dobić.
問題ない。おかげでお前も巻き込めたんだ。こっからもっと面白くなる。
No ale to oczywiście dobrze dla nas. <laughs> Że nie musimy nikogo dodatkowego pokonywać. I tyle by było z Adventurera z Kaeją, gdzie zyskamy Kaeję. Jeszcze pokażę tylko moment sam, gdzie otrzymujemy, o właśnie, Kaeya.
用意はとっくに
To jest nasz wojownik lodu.
できてるぜ。
Mieczownik potężny.
はどうだ？
Strzela lodem. Zabija wrogów. Proste. To było na tyle.